Jestem zaciekawiony propozycją Rafała Trzaskowskiego, by uciąć finansowanie dla biednych ukraińskich dzieci.
Jeżeli chodzi o świadczenia takie jak 800+ dla Ukraińców, one się powinny należeć wtedy, jeżeli Ukraińcy będą pracować.
Jego kampania kopiuje wygraną Kamali Harris, pierwszą kobietę w historii Stanów Zjednoczonych. Trump? Kamala przegrała sromotnie z Trumpem, ponieważ udawała bardziej konserwatywną i prawicową niż w rzeczywistości była. Dlaczego tylko demokraci i PO dopasowują swoje postulaty do argumentacji prawicy? Dlaczego Karol Nawrocki nie pozwoli na adopcję dzieci przez pary homoseksualne? Ale spokojnie, tylko ukraińskie. Podam trzy szybkie powody, dlaczego ucinanie programu 800+ dla kogokolwiek byłby złym pomysłem. Nieważne, kto to zaproponuje. Po pierwsze, nieefektywność. Wiecie, co jest świetne w bezwarunkowych programach społecznych? Są tanie w wykonaniu. Nie potrzeba masy urzędników. Masz dziecko? Dostajesz pieniądze. Jeśli zaczniemy wprowadzać kolejne warunki, czy masz pracę, czy podszedłeś do urzędu, czy wypełniłeś wniosek, będą musieli być ludzie, którzy to zweryfikują, którzy to sprawdzą, którzy to zegzekwują. Część rzeczy zamieniliśmy w uniwersalne prawa. Policja i straż pożarna działają dla wszystkich tak samo. Środki na wychowywanie dzieci też powinny być takim prawem. Poza tym PO swoim zachowaniem tylko podkreśla, że oni tylko udawali, że akceptują programy społeczne. Od czasów 500+ nauczyli się tylko poburkiwać pod nosem, ale gdy tylko ktoś dał im wymówkę, od razu rozpoczęli dyskusję na temat tego podstawowego prawa. Po drugie, szkodliwość. Jaka jest różnica między rodzicem z pracą a rodzicem bez pracy? Jeśli powiedziałeś lenistwo, może wyjdź z domu. Wiecie, jeśli ktoś ucieka przed wojną i nie pracuje, to nie dlatego, że ma tak dużo pieniędzy. Może nawet jest im trudniej znaleźć pracę. Rzeczywistą różnicą jest dobrobyt ich dzieci i zabieranie pieniędzy od tych biedniejszych jeszcze bardziej pogorszy tę różnicę. I nie mówię tylko o chwilowym stanie. Mówimy o przyszłym zdrowiu i produktywności. I mamy na to wiele badań. Masz dość 800+? Spróbuj biedy dla dzieci. Możliwe działania niepożądane, choroby przewlekłe, nadciśnienie, zapalenie stawów, gorsze wyniki na rynku pracy, niższe zarobki, obniżona produktywność. Wychowywanie dzieci w biedzie wpływa na ich przyszłe zdrowie, co wszyscy wiemy. Jeśli ktoś nie ma pieniędzy, żeby zabrać dziecko do dentysty albo do lekarza, te dzieci nie będą się rozwijać tak, jakby mogły. Każde dziecko na to zasługuje. Pewnie powiecie, że część z tych rzeczy można nadrobić, ale niedobory składników odżywczych w trakcie ważnych etapów rozwojowych mają nieodwracalne skutki na przyszłość tych ludzi. Ludzi, którzy z dużą szansą będą później żyć w Polsce i nabijać nasze PKB. Bez środków na życie imigrantom będzie ciężej zintegrować się z naszym społeczeństwem i stać się Polakami. Argument trzeci. Polska gościnność. Polacy zawsze chwalą się swoją gościnnością. Pokazaliśmy to w roku 22, kiedy zaczęliśmy się organizować i szukać środków pomocy. Jak mówił prezydent Warszawy,
Ilu obywateli tego kraju będzie szukać schronienia? Musimy być przygotowani na najtrudniejsze scenariusze. Warszawa nie zamknie drzwi przed ukraińskimi uchodźcami. Warszawa otworzy przed nimi serca.
jednak 3 lata po przyjeździe ludzi, którzy wyglądają jak większość z nas, którzy po kilku miesiącach zaczynają mówić tak jak my, według Trzaskowskiego środki na pomoc się skończyły.
Według danych ZUS-u, gdy Trzaskowski obiecywał pomoc, pracowało w Polsce 750 tysięcy Ukraińców, teraz aż 790. Diametralna zmiana. Środki pomocy dla leniwych, nic nie robiących imigrantów. A Ukraińcy ciężko pracują. Pracując, by nie stracić pracy, by nie stracić domu, by nie musieć wrócić, skąd uciekali. Według danych GUS-u w Polsce mamy około 25 dorosłych pracujących, by utrzymać dziesiątkę dzieci. A jak z Ukraińcami? Prawie 300 tysięcy dzieci z Ukrainy pobiera 800+, co z wpływami z podatków od 800 tysięcy Ukraińców daje nam 26 dorosłych na 10 dzieci. Wow, to prawie jakby te dwie grupy były prawie takie same.
Bo wielu obywateli tego kraju to nasi sąsiedzi, współpracownicy, znajomi.
Oni już teraz wiedzą, że są obywatelami drugiej kategorii. Lewicowy kandydat nie musi im o tym przypominać. Dlatego zawężanie 800+ to zły pomysł. Będzie wymagać więcej biurokracji, sprawi, że kolejne pokolenie ludzi żyjących w Polsce nie będzie żyć według swojego całego potencjału. Po trzecie, odmawia podstawowego prawa ludziom, którzy potrzebują naszej pomocy. Na Euro 2012 wszyscy graliśmy do wspólnej bramki. Metaforycznie Polska wydawała się nie grać do żadnej. Nasze maskotki, Sławek i Sławko, dumnie wkraczały do europejskiej społeczności. Ale kiedy Sławko ma zbombardowany dom, Sławek wylicza mu, ile może zostać w jego domu. Po raz kolejny Rafał Trzaskowski używa imigrantów jako politycznego pionka. W 2022 roku chciał dokuczyć PiS-owi, teraz chce być bardziej do nich podobny. Trzaskowski jest chorągiewką. I ta chorągiewka odpowiada na podmuchy naszego społeczeństwa. Ukraińcy w Warszawie i innych miastach są jak Polacy w Chicago lub Londynie. Za kilka pokoleń staną się integralną częścią siatki społecznej. Jednak to my decydujemy, jak będą wspominać czasy tej integracji.
Solidarność jest bardzo ważna, te oznaki solidarności są bardzo ważne, ale ważne jest również praktyczne działanie i nasza gotowość do pomocy. Chciałem Państwu bardzo podziękować i namówić nas wszystkich do tego, żebyśmy dzisiaj